Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Zrobiłam takie łóżko dla Barbie i w tym filmiku pokażę Wam właśnie, jakie zrobiłam. Jeśli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam. Łóżko zrobiłam z kartonu. Będzie nam potrzebny po prostu długi kawałek i wąski kawałek kartonu, ponieważ lalka Barbie jest długa i wąska. To jest po prostu końcówka kartonu opakowania od czegoś. I tutaj obetnę, przytnę w odpowiedni sposób. Oprócz tego mam taśmę bibułkową. Do tego mam kawałek um, washi sheet. Oprócz tego ołówek do zaznaczania. Mam też nożyczki. I oprócz tego mam taśmę klejącą oraz zwykły klej. I teraz przytnę ten kawałek, dobrze skleję i przytnę tak, żeby był właściwej długości. Tutaj sobie zaznaczę to, co muszę odciąć, ponieważ nie wszystko będzie mi potrzebne, na przykład te części odetnę. I już odcięłam właśnie te niepotrzebne części. I skleiłam wszystkie części kartonu. Tutaj jeszcze z tej strony brakuje kawałka i to przykleję w ten sposób. To będzie przy głowie, tak jak przy łóżku jest zazwyczaj wysoki zagłówek. I teraz sobie zaznaczę półkole, które zaraz wytnę. To będą takie prowizoryczne nogi łóżka. Tak, żeby nie wyglądało jak nagrobek. Tę część wytnę, to półkole, i użyję jako szablonu do wycięcia symetrycznie z drugiej strony właśnie takiego półkola.
I tak wygląda forma łóżka. A teraz zabiorę się za ozdabianie. Do tego mam taśmę bibułkową oraz klej uniwersalny. Oraz też mam washi sheet, czyli coś takiego jak washi tape, po prostu papier, kolorowy papier samoprzylepny. I zacznę właśnie od zagłówka i ozdobię ten zagłówek papierem samoprzylepnym. I odcinam poszczególne paski bibułki i przyklejam do łóżka. Tutaj jest jedna strona prawie gotowa. Jeszcze podkleję na samym dole. Troszkę to wygląda właśnie jak taki marszczony materiał, em, w eleganckim łóżku. I dwie strony są gotowe. Teraz tylko na górze. Jeszcze muszę przyciąć, żeby z obydwu stron, mm, te paski były mniej więcej tej samej długości. Tutaj właśnie układają się w taki kształt łuku, a z drugiej strony niekoniecznie. Dlatego z tej strony muszę je jeszcze dociąć. I jeszcze został mi tylko właśnie tutaj za zagłówkiem tył łóżka. Tutaj też przykleję dwa paski. Łóżko jest gotowe. Zrobiłam dodatkowo taką poduszkę. Bardzo prosto można ją zrobić. Wystarczy odciąć dosyć długi kawałek taśmy bibułkowej. I ten kawałek zwinęłam. I końcówkę zostawiłam dosyć długą i odcięłam. I zawinęłam rulonik właśnie w końcówkę. Zawinęłam trochę jak cukierek. I następnie odcinam końce. I poduszka jest gotowa.
I Barbie już leży w swoim nowym łóżku. Wygląda jak prawdziwa królewna w takim eleganckim łożu z, z różowego materiału. Moja taśma bibułkowa właśnie udaje różowy materiał. Mam nadzieję, że ten pomysł się Wam podobał. Tutaj widzicie, są zrobione takie paski. Oprócz tego też mam, miałam washi sheet. A zamiast tych pasków można użyć zwykłego materiału. I jeśli ten pomysł przypadł Wam do gustu, to oczywiście będę się bardzo cieszyć z lajków. Zapraszam Was na nasz kanał, gdzie mamy dużo więcej ciekawych pomysłów dla Was przygotowanych. Zachęcam Was również do subskrypcji naszego kanału. Do następnego razu. Cześć!